Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy.
Zawiało i beznadzieja, Złota Jerozolima, a w biednym Betlejem pani syneczka w grocie powiła. Zima się ludzi trzyma, złote denary wszędzie, bieda straszna w Betlejem, tam tylko Pan przybędzie. Do szopy, do szopy wszyscy, kto ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, kto ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce.
Nie do złota i miry, nie do różanych pachnideł, ale do szopki w zawieje, tej nocy Pan do nas przybył. Nie do wieży z księgami, gdzie mędrcy świata najwięksi, ale w szopie w zawieje, gdzie pastuszkowie są pierwsi.
Do szopy, do szopy wszyscy, kto ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, kto ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, kto ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, kto ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by Serce.
Okej.
Brawo dla was, pięknie. Jestem z was mega dumny. Słuchajcie, zrobimy na samisieńki koniec, ale to nie jest... Paweł, stań i lecisz z tematem. Nie poprawiaj go, bo dobrze stał. Dobra, chyba że.
Nie było, dobra, jest.
Życzymy wam wszystkich zdrowych, wesołych świąt!
Spełnienia marzeń.
Wymarzonych prezentów.
Wszystkiego muzycznego.
Wesołych świąt!
Pięknie było! Sara, co byś chciała od świętego Mikołaja?
Zabawkową stajnię.
Super! A napisałaś już list?
Tak.
Hubert, bez jakiej potrawy nie wyobrażasz sobie świąt?
Bez pierogów smażonych od babci.
A jakie to są pierogi? Ruskie, z mięsem?
Z mięsem i grzybami.
Z mięsem na Wigilię? <laughs> Dobra, Marta, skąd Mikołaj myślisz, że bierze hajs na prezenty?
Od rodziców.
Ale twoich rodziców czy moich?
Od rodziców tych dzieci, do których prezenty idą.
No coś ty. A ja myślałem, że z Laponii bierze normalnie kasę.
No nie.
Od rodziców?
Od rodziców.
No dobra. Vanessa, najlepszy prezent na święta, jaki dostałaś?
To były skrzypce, które mam ostatnio dostałam. Które to są już takie moje skrzypce już na iks iks lat. Czyli moje takie wymarzone. No, najlepsze na świecie.
To bez czego nie wyobrażasz sobie świąt? Co musi być na święta? Żebyś tak czuł, wiesz, świąteczną atmosferę.
Muszą być definitywnie mandarynki.
Mandarynki? <laughs> Święta to też filmy świąteczne. Na pewno znasz Kevina sama w, sam w domu. Oglądałaś?
No nie oglądałam, ale znam.
Co ty gadasz? Nie oglądałeś nigdy Kevina sam w domu?
Nie, nie oglądałam.
A oglądałeś jakiś inny świąteczny film może?
E, no, oglądałam dużo razy opowieść wigilijną.
Super, podobała ci się?
No, fajny film.
Będziemy tego reżyserować, od razu walniemy sobie y, ten pytanko już od razu. Igor, y, jest Wigilia, nie? Bożego Narodzenia. Ile jest potraw? O, dobra.
dwanaście.
No, ekstra, <laughs> elegancko. A bez jakiej potrawy nie wyobrażasz sobie Wigilii?
Ryby.
Jakiej ryby? Bo jest kilka ryb.
Łosia.
Jakiego łosia? Łoś to nie jest ryba.
Faktycznie. Łososia. Łososia.
Super. Dobra, Wiktoria, ym, bez jakiego filmu świątecznego nie wyobrażasz sobie świąt?
Kevin sam w domu.
Yy, Kamila, bez jakiego utworu świątecznego nie wyobrażasz sobie świąt?
Święto w nas.
Życzymy Wam wszystkiego najlepszego, wesołych świąt i dobrego łosia na Wigilię.
Łososia!
Wesołych świąt
I szczęśliwego nowego roku.
No, cześć kochani, cała tutaj nasza ekipa S M S życzy wam zdrowych, wesołych świąt. Przede wszystkim dużo odpoczywajcie, bawcie się też na nowy rok. No i też życzymy wam smacznego e, wigilijnego stołu. Także wszyscy razem wesołych świąt!